Stopniało, za to się rozpadało. Siema, zasiądę sobie wygodnie, łapeczki, komentarze mile widziane. O tym, że reklam nie przewijamy, chyba przypominać nie muszę. Dzisiaj sobie zrobimy krótkie porównanie, czy seniorzy w Niemczech, w niemieckich domach opieki mają faktycznie lepiej niż u nas w Polsce. Jak wygląda sytuacja ludzi starszych na zachodzie? Jak wiecie, pracowałem w domu opieki, wiele widziałem, także mogę coś na ten temat powiedzieć. Dzisiaj byłem u swojej drugiej babci, ma kiepskie wyniki. Cioteczka, która jest na emeryturze, córka babci, była położna, prosiła, żebym sfotografował, podesłał jej te wyniki badań, żeby zobaczyła sama, co się z babcią dzieje. Babcia unika witaminek, zaleceń lekarza, ona sama się leczy. No ale jak coś się dzieje, biegnie do lekarza, a potem nie stosuje się do zaleceń. <clears throat> Dzięki za komentarze pod wczorajszym filmem. Wiele ludzi twierdzi, że skoro babcia cię wychowywała, Nygusie, to powinieneś wziąć babcię do siebie, nią się zajmować. Słuchajcie, babcia potrzebuje opiekę 24 na dobę, trzeba mieć na nią oko. Nawet teraz siedząc tutaj dla was nagrywając, nie wiadomo, co by na chacie wywinęła, gdyby miała dostęp do kuchenki, do piecyka gazowego, tak jak miała na chacie. No po prostu to by było dla niej niebezpieczne, no i jeszcze dla sąsiadów, ponieważ nie wiadomo, co by w tym czasie wywinęła. Na takiego człowieka trzeba mieć cały czas, słuchajcie, oko. Nawet w domu opieki nie może mieć czajnika bezprzewodowego. Unikają wszelkich różnych sprzętów zasilanych elektrycznie. Już nie wspomnę o jakichś zapałkach, zapalniczkach, bo wiadomo, jak to starsi ludzie. Słuchajcie, do tego pampersy w tym wieku i tak dalej. No nie muszę chyba wam tłumaczyć, że do przyjemnych te zapachy nie należą. Takiego człowieka trzeba kąpać, trzeba go ubierać, trzeba go przebierać. Dla młodej osoby, zwłaszcza dla faceta, powiem wam, jest to bardzo obciążające psychicznie, fizycznie też. Dobra, ale wróćmy do sedna sprawy.
Pobyt w Niemczech w domu opieki, przykładowo w takich, w jakich ja tam w Niemczech pracowałem, to było rok temu ponad. Cena miesięczna to była około 3600 euro, 3600 euro miesięcznie, do około 4,5 tysiąca euro miesięcznie. Słuchajcie, to były ogromne domy starców, było kilka różnych miejscówek. Te domy, w których ja pracowałem, jeden miał 130 pokoi, drugi miał 150, w innym było 7 pięter, chyba 160 pokoi. Także no, sporo ludzi się tam przewijało. Niektórzy mieli pokoje podwójne, inni mieli pokoje pojedyncze. No i też zależy od schorzeń, od opieki. Od tego zależały też koszty utrzymania takiego człowieka miesięcznie. Oczywiście były też droższe domy starców. W Niemczech w ogóle jest tak, w Polsce tego nie ma. Jeżeli ktoś idzie do domu starców, nikt nie wnika, ile masz oszczędności na koncie. Emeryturka oczywiście musi wystarczyć w Polsce na opłaty domu. Ewentualnie tak jak ja zrobiłem, że odkupiłem mieszkanie babci i te pieniądze co miesiąc są dopłacane z tego, co zapłaciłem za mieszkanie, żeby miała utrzymanie w domu starców. W Niemczech przy takiej kwocie jak przykładowo 4000 euro, wypośrodkujmy to. Ilu emerytów w Niemczech, myślicie, ma 4000 euro emerytury? Nie znam żadnego osobiście. Tam wygląda sytuacja tak, że wnikają w to, czy masz mieszkanie własnościowe, czy masz oszczędności. Jeżeli jakiekolwiek masz, dom opieki kładzie łapę na tym. Dopiero jak się to skończy, zaczynają szukać rodziny, która będzie dopłacała do utrzymania rodziców, dziadków. Różnie to bywa. Tak. Słuchajcie, dlatego większość starszych osób, które już decydują się iść do domu opieki albo są jeszcze świadome na umyśle, są w stanie iść do notariusza, podpisać jakieś dokumenty, testamenty, przepisać mieszkania, domy, na swoich wnuków, dzieci. Robią to zawczasu, ponieważ tam każdy wie, że każdy cent, który ci zostanie, zostaniesz z niego ograbiony, najpierw pójdzie to na dopłaty, na twoje utrzymanie. No i żeby całe majątki, słuchajcie, ludzi nie przepadły, właśnie starsi ludzie już zawczasu przepisują wszystko na rodzinę, żeby po prostu rodzina z tego skorzystała, a nie dom opieki, ponieważ jeżeli skończą się pieniążki, wtedy wspomaga to wszystko Urząd Miasta, robią dopłaty, dofinansowanie do tych osób, które znajdują się w domach opieki, ale też potrafią szukać rodziny, żeby oni dopłacali, jeżeli się okaże, że mają z czego, że mają odpowiednie dochody, no to cię troszeczkę tam z kaski oskubią. I nieważne, czy masz ojca, matkę, może się nie wychowywałeś z nimi, ale jesteś ich dzieckiem, jest to w dokumentach, więc mają prawo domagać się tego, żebyś dopłacał. Tam w ogóle mówiłem wam kiedyś, że na bezrobociu, w zależności od wieku, ile masz lat, możesz mieć tyle oszczędności na koncie, możesz mieć takie auto do takiej wartości, jak masz droższe albo więcej, nie dostaniesz bezrobocia, powiedzą ci, że masz pieniądze zaoszczędzone, więc ci się nie należy. Jak masz za drogi samochód, to każą ci go sprzedać. Jak masz za duże mieszkanie, każą ci zamienić na mniejsze. Oczywiście pomoc socjalna jest tam ciut lepsza niż u nas w Polsce, ale też nie ma, słuchajcie, takich kokosów. Czy faktycznie w Niemczech są lepiej zaopiekowani? No słuchajcie, mam tylko porównanie do tego domu opieki, gdzie jest teraz moja babcia. Tam w Niemczech codziennie było sprzątane. Dzień w dzień pokoje były sprzątane. Oczywiście wykwalifikowana pomoc, zwłaszcza szefowa działu przykładowo na piętrze, no to musiała mieć skończone kursy i tak dalej. Ona rozdzielała tabletki, ona przeglądała tych ludzi, mierzyła ciśnienie, sprawdzała, jak się czują.
Ja wylądowałem też jako opiekun na rok czasu w domu starców. Tą historię wam kiedyś opowiem, jak do tego doszło. No niestety byłem zmuszony, także też pracowałem przez rok czasu w tym zawodzie. Oczywiście wykwalifikowana pomoc ma lepsze zarobki. Wydaje mi się, że ci ludzie w Niemczech jednak są bardziej, przynajmniej tam, gdzie pracowałem, bardziej doglądani. Są objęci <clears throat> większym zainteresowaniem, większą troską. Ja pamiętam, jak było rano, pobudka, mycie, pampers na tyłek ubrany, zawieziony na stołówkę, później w południe zmieniany znowu pampers, po południu zmieniany pampers, wieczorem zmieniany pampers. Sytuacja, która niedawno się zdarzyła, że zajeżdżam do babci, a ona w ogóle nie ma pampersa na tyłku, słuchajcie. No, fakt, że babcia pampersów bardzo nie lubi, potrafi je ściągać, wyrywać, wyrzucać do kosza. Ci ludzie w Niemczech byli ważeni, byli stale doglądani, widać było to zainteresowanie. Po prostu to był twój zawód i wymagano od ciebie, żebyś tymi ludźmi się zajmował. Historii z domu opieki, gdzie pracowałem przez rok czasu, przypominam, jako opiekun do ludzi starszych. Historii mam też potąd, jeszcze zdążę wam opowiedzieć. No słuchajcie, zawód jest paskudny. No trzeba to przyznać, nie każdy to lubi. Zapachy, różne rzeczy i bandaże, i rany, opatrywanie i tak dalej. No nie należy to do przyjemnych. Jednak wydaje mi się, że w Niemczech do tego podchodzi się o wiele bardziej, słuchajcie, profesjonalnie, tak. Profesjonalnie ci ludzie wkładają bardziej w to duszę. Oczywiście nie każdy lubi tą pracę, ale no wymagają od ciebie, pilnują tego, czy ty wykonałeś swoją pracę poprawnie, czy nie. Wydaje mi się, że tutaj u nas stosunek do tego jest bardziej, że tak powiem, olewczy. No fakt, że koszty utrzymania mojej babci są sporo mniejsze, 3500 zł, a przykładowo 4000 euro miesięcznie. Słuchajcie, mówicie, kto ma taką emeryturę w Polsce, żeby się utrzymał, a kto ma emeryturę 4000 euro w Niemczech, żeby się utrzymał. No już nie wspomnę o sytuacjach, gdzie ludzie przepisali całe majątki na rodzinę, żeby nie poszły po prostu na pokrycie kosztów utrzymania w domu opieki. No a ci ludzie później pojawiali się może raz na miesiąc, może rzadziej. A jeżeli już trzeba było coś kupić, no to był wielki problem, najtańsze rzeczy przynosili. W ogóle ci dziadkowie, powiem wam, troszeczkę biedni tam byli, nieraz przychodzili do mnie, czy możesz dać Nygus papierosa, bo po prostu nie mieli swojego kieszonkowego, nie mieli nic, bo koszty utrzymania tam w Niemczech tych ludzi starszych jest po prostu kosmos. Kosmos. Tyle to potrafi miesięcznie kosztować. Dobra, panowie i panie, takie zachciało mi się zrobić dla was nagranie. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Sporo ludzi z zachodu mnie ogląda. Ludzie oglądają mnie, którzy pracowali, którzy mają kogoś w domu opieki. Powiem wam, ja po roku czasu już miałem dosyć. Powiem tak, miałem koszmary, śniło mi się to po nocach. Praca nie należy do przyjemnych, trzeba być na to odpornym. No ale jeżeli już wykonujesz tą pracę, myślę, że powinieneś się do tego przyłożyć. Nikt nikogo do tego nie zmusza. Pozdrowionka, do usłyszonka.